Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
I wystartowała kategoria elity w ramach Małopolskiej Ligi
Kolarze górscy znów mogli sprawdzić swoją kondycję i umiejętności, wyjeżdżając swoimi jednośladami na trasę Małopolskiej Ligi Kolarskiej. Po etapie w Gdowie nadszedł czas na Głogoczów, malowniczą wieś położoną 20 km na południe od Krakowa. Małopolska Liga Kolarska to cykl wyścigów. Dziś drugi etap. Jaką trasę przygotowaliście w Głogoczowie?
W Głogoczowie jest średniej klasy trudności etap. Gdzieś około 30% przebiega po drogach asfaltowych, reszta przez las. Bardzo fajna trasa, łąki, urozmaicona. No, trochę nam pogoda nie dopisała, bo niestety te nocne opady tutaj spowodowały, że ta trasa jest dosyć błotnista, ale zawodnicy dają radę, jest bardzo fajnie.
Ilu kolarzy zgłosiło się dzisiaj na starcie wyścigu?
Na starcie wyścigu mamy zarejestrowanych około 120 kolarzy z licencją i amatorów, także wydaje mi się, że impreza dosyć fajnie się rozwija.
Dzisiejszy wyścig to nie tylko szansa na puchar dla zawodowych kolarzy, ale również dla amatorów kochających połączenie rower, trasa plus zdrowa rywalizacja.
Stawiamy po prostu na szeroki udział zawodników i zawodników z licencją i zawodników amatorów. Chcemy, żeby to po prostu też nie tylko po prostu rywalizacja, tylko zabawa, jakoś urozmaicenie dla młodzieży, dla dzieci, żeby nie tylko czas spędzały przed komputerem, ale także czynnie sportowo, na rowerze, na trasie.
Czy są jacyś zawodnicy, którzy mianowani, typowani są do zwycięstwa?
Proszę Panią, tak jak w każdych kategoriach, tak jak w każdych zawodach, są faworyci, którzy po prostu jeżdżą, którzy przyjeżdżają jako no, w głównej mierze faworyci, natomiast w takim terenie i w takim urozmaiceniu wszystko jest możliwe.
Czy to jest sukces dla polskiego kolarstwa, że jednak tyle osób zgłasza się, że jest coraz więcej zawodników?
Proszę Pani, ja myślę, że tak. No tutaj z Głogoczowa, Głogoczów ma dosyć duże tradycje W wyścigach MTB mamy mistrzynię Polski, świata, panią Anię Szafraniec, także chcemy, żeby to się coraz bardziej i coraz lepiej rozwijało po prostu. W tym roku jest cykl 4 imprez. Jeżeli uda, jeżeli pozyskamy środki, jeżeli dostaniemy dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego, w przyszłym roku planujemy zorganizować 6 imprez, 3 w wiosennym cyklu i 3 w cyklu jesiennym.
A może trzeci oddech zbierają ci zawodnicy, może za wcześnie jeszcze na atak, bo
Jesteś zwycięzcą w kategorii elit. Jak układała się rywalizacja w waszej trójce, bo ta trójka była na czele całego peletonu?
Od samego startu z Albertem Głową, moim kolegą klubowym, mieliśmy bardzo mocne tempo. Zawodnicy tego nie wytrzymali, przez to ścigaliśmy razem. Po zmianach praktycznie na takiej trasie właśnie udało się nam odjechać i do samej mety utrzymaliśmy taką przewagę.
Ostatni etap był w Gdowie, dzisiaj Głogoczów. Jakie są różnice? Jak oceniasz dzisiejszą trasę?
No i proszę Państwa, emocje już za nami poprzedniego wyścigu, a na start prosimy, proszę Państwa, kolejną ekipę.
Trasa powiedzmy bardzo, bardzo podobna do Gdowa, bardzo długi podjazd, zjazd i kawałek płaskiego z dojazdem do mety.
To jest Masters 2, Masters 3, Masters 4, natomiast amatorzy
Mało techniczna, bardzo szybka, no nie lubię takich tras, no ale trzeba się ścigać na takich też.
Czy takie zwycięstwa jak dzisiaj dają satysfakcję?
po nich wystartują, oczywiście będziemy ich później prosić.
Tak, bardzo, bardzo się cieszę z tego zwycięstwa.
Na internetowych forach możemy znaleźć wiele informacji na temat Małopolskiej Ligi Kolarskiej. Jedna z nich brzmiała: na wypasie, bez kosztów ino jeździć. I tym pozytywnym akcentem zapraszamy Państwa na dalsze etapy wyścigów, które odbędą się 26 września w Pcimiu oraz 4 października w Myślenicach.